Dziewczyny z Huntrix opanowują chodnik z elektryzującą energią, wyglądając jak gwiazdy przeznaczone do świecenia, gdy przygotowują się do wejścia na scenę.
Dzisiaj wystąpimy właśnie tutaj.
Sprawdź to! To jest takie zabawne.
Chodźmy! Tam! Chodź! Super! Ona jest młodym talentem.
Podczas gdy grupa Huntrix występuje z talentem i zdobywa miłość publiczności, menedżer patrzy na Jinua transmitującego na żywo dziwne ruchy, co sprawia, że ekran jest nieco chaotyczny, a polubień jest dość mało.
To było tak długo. Dlaczego zaangażowanie nadal jest niskie? Znajdę inny talent.
Hej, hej, hej!
Kierownik! Uwielbiam ich.
Dziękuję, dziękuję. Och, mój. Dzisiejsze zarobki są całkiem dobre. Dobrze tańczę, więc oczywiście ludziom się spodoba.
Tak, tak, tak!
Podczas gdy menedżer nadal martwi się o znalezienie talentów dla firmy, jego wzrok nagle zatrzymuje się na jasnym blasku grupy Huntrix, co sprawia, że wszystkie jego zmartwienia na chwilę znikają.
Cześć. Jestem menedżerem firmy rozrywkowej. Chciałbym zaprosić cię do dołączenia do mojej firmy. Zrobię z was wszystkich gwiazdy. Tak jak to.
Huntrix!
Świetnie, zgadzamy się.
Dobra, chodźmy.
Teraz sławna i stabilna grupa Huntrix idzie jasno i radośnie do firmy, pełna podekscytowania i energii na nową podróż.
To jest studio naszej firmy. Dziś o 6 wieczorem. Poprowadzę dla ciebie pokaz na żywo. Upewnij się, że jesteś dobrze przygotowany.
Okej, dziękuję, kierowniku.
Okej, dziękuję, kierowniku.
Dziękuję, panie.
Czując się przewyższona przez dziewczyny z przodu, Jinu czuje się nieswojo, z lekką frustracją i rosnącym gniewem w środku.
Nie myśl, że samo dołączenie do tej firmy czyni cię gwiazdą! Wkrótce ci się nie uda!
Bo jesteśmy lepsi od was. Dlatego tu jesteśmy, rozumiesz?
Postawa Rumiego sprawia, że Jinu żywi urazę, a zazdrość zaczyna się pojawiać.
Nie będziesz w stanie wystąpić! A, cześć! Przyjdź tu teraz.
Yep.
Jesteśmy tutaj.
To było szybko.
Cicho Jinu i przyjaciele knują plan. Ich oczy błyszczą figlarnie. Jakie sprytne sztuczki planują!
Okej. Słuchajcie, powinniśmy więcej ćwiczyć.
Okej. Jak to jest zrobione?
Rumi, czas na ćwiczenia.
Chodź tutaj. Czym się martwisz? Jesteśmy gwiazdami. Nie potrzebujemy treningu.
Cześć!
Zaskoczony?
Zaskoczony?
Hej, jesteśmy twoimi fanami.
Tak, tak, mamy prezenty dla ciebie.
Przepiękne! Dziękuję bardzo.
Żaden problem. Zarezerwowaliśmy restaurację na imprezę z okazji świętowania. Chodźmy.
Dobra, chodźmy teraz! Idź! Musimy się przygotować na transmisję na żywo. I jest jeszcze wcześnie. Fani nas zaprosili. Jeśli nie pójdziemy, będą smutni.
Zgadza się?
Chodź, idziemy. Chodź, szybko, szybko, idziemy.
Tak, chodźmy!
Idź!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Plan na początku działa. Rumi, nie ćwicząc i ignorując przypomnienia od Zoey i Miry, z radością podąża za nieznajomymi.
Teraz impreza ma się zacząć!
Rumi śpiewa i tańczy z nieznajomymi pod lśniącymi światłami, przestrzeń pełna żywych rytmów, co sprawia, że Rumi tańczy z całego serca.
Hej!
Akcja! Tańcz! Taniec?
Dawaj, tańcz!
Dante cieszy się zwycięstwem, zatrzymując każdy moment, gdy Rumi traci się w tańcu i zabawie, zapominając o ćwiczeniach, podczas gdy Jinu widzi wyraźnie, że ich plan jest prawie ukończony.
Tym razem Huntrix nie może wystąpić.
Czas mijał, a dziewczyny wciąż nie zauważyły, która jest godzina.
Jest godzina 17. Wracamy do firmy.
Tańcz, tańcz!
Rumi, Rumi!
Jest 5 po południu. Chodźmy, Rumi. Będziemy spóźnieni.
Co u ciebie? Jeszcze wcześnie! Jeszcze chwilę!
Rumi ma rację!
Rumi?
Jeszcze trochę czasu! Jest jeszcze wcześnie!
Chodźmy!
Hej, czekaj, czekaj, czekaj!
Spokojnie. Impreza jeszcze się nie skończyła.
Ona ma rację.
Dokładnie!
Nie możemy.
Nie możemy.
Naprawdę musimy iść.
Naprawdę musimy iść.
Start!
Nie pozwól im odejść!
Więc wszyscy razem pracujecie!
Tak, i co z tego? Nigdzie się nie wybierasz! Zostań tutaj, rozumiesz? Aż do zakończenia pokazu!
Nie! Będziemy tam przed rozpoczęciem pokazu. Jedź! Ruszamy!
Zatrzymaj się tam, obejrzyj to.
Zauważając podstęp, trzy dziewczyny szybko odsuwają innych i śpiesznie wracają. Dzięki współpracy tej trójki, Dante i Eli nie mają szans na zrobienie kłopotów.
O nie!
Idziemy na występ na żywo.
Hej, hej!
Hej, nie możesz iść!
Dziewczyny, czas wejść na scenę! Moje supergwiazdy, gdzie wszyscy się podzieliście? O nie! Mój występ na żywo!
Kierownik? Mogę ich zastąpić!
Korzystając z okazji, Jinu zakłada krzykliwy strój, zdecydowany wkroczyć i przejąć uwagę, którą przyciąga Huntrix, mając nadzieję zabłysnąć tak, jak sobie wymarzył.
W porządku, Jinu.
Kierownik! Menedżerze, jest nam naprawdę przykro. Jesteśmy spóźnieni, ale jesteśmy tutaj.
Gdzie byłeś?
Oni nie powinni tu być!
O nie! O nie! Mistrzu! Pozwól im się wymknąć! Oni!
A więc to był twój plan od samego początku, Jinwoo. Kończę twoją umowę.
Wściekły na działania Jinwoo, menedżer natychmiast zrywa umowę, kończąc wszystkie możliwości, na które chłopak kiedykolwiek liczył.
Nawet nie potrafisz sobie poradzić z drobnym zadaniem!
Mistrzu!
Dobra, pospiesz się i przygotuj do występu.
Tak, proszę pana.
Witamy na występie
Huntrix!
Huntrix, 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 Huntrix! Huntrix, Huntrix! Huntrix, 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 Huntrix!
Huntrix pewnie błyszczy na scenie, a iskrzące światła sprawiają, że każdy ruch taneczny i uśmiech dziewcząt są bardziej promienne niż kiedykolwiek.
Wszyscy się spisaliście. Odpuszczę dzisiejszy błąd. Ale następnym razem nie, dobrze?
Okej, dziękuję, kierowniku. Chłopaki, przepraszam, że zignorowałem twoją radę.
Spoko! Następnym razem po prostu się na tym ucz!
Huntrix, Huntrix!